Hej, witajcie w pierwszym odcinku z gry The Sims. Nie wiem, jak określić tą serię. Być może będzie to Legacy Challenge, być może nie. Ja nie wiem. Na razie określę, że to jest Legacy Challenge. Ale czy mi to wyjdzie? No nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że mój zapał nie opadnie po pierwszym pokoleniu. W sumie nie. Pierwsze za chwilę będę tworzyć. Ogólnie chciałabym was zaprosić właśnie na takie ala Legacy Challenge, ponieważ będę się kierowała głównie jakimiś swoimi wymyślonymi regułami, ale wiecie, nie takimi wymyślonymi, wymyślonymi, tylko takimi, jakimi ja uważam, że chcę się kierować w tej rozgrywce i może będzie to coś innego na YouTubie, a może będzie to kolejny Legacy Challenge, które jest identyczne jak takie, które już powstało. Słuchajcie, ja już dłużej nie gadam, tworzymy sobie sima. Ja myślę, że ja Wam cały proces tworzenia tego sima zrobię w przyspieszeniu, no bo to nie ma sensu, żebyście patrzyli na to, jak ja go robię. Tym bardziej, że nie mam pomysłu jeszcze, więc to mi troszeczkę zajmie. Myślałam, żeby Wam pogadać o tych moich regułach, ale wiecie co? Ja myślę, że zrobię to sobie w kolejnym odcinku, już takim typowo rozgrywkowym i wtedy na bieżąco będę Wam mówić, co ja uważam na ten temat. Ale jedną rzecz mogę już Wam powiedzieć teraz. Tworzę na pewno faceta i mam taki plan, żeby w mojej rodzinie dziedziczyli tylko i wyłącznie faceci. Wiecie, żeby nazwisko zostało. No ja wiem, że tam mogę zmienić kobiecie, ale no chciałabym sobie zagrać na takiej zasadzie, że właśnie tylko faceci dziedziczą. No wiecie, to też jest pewnego rodzaju utrudnienie, bo później jak na przykład w jednej rodzinie będą same dziewczynki, no to będę musiała się starać o chłopca, który będzie mógł dziedziczyć, bo inaczej to no przegram. Więc wydaje mi się to dość ciekawe. Dobra, koniec gadania. Inne rzeczy będą poruszane w następnych odcinkach. Ja Was zapraszam do oglądania, jak tworzę założyciela rodu.
I to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was już na kolejny odcinek. Dowiecie się, gdzie zamieszka Benjamin i z kim zwiąże swój los. Na razie, pa!